Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z bardzo, ale to bardzo nietypową pracą jak dla mnie. I jest to praca, która nie jest ani w żaden sposób prezentem, ani w żaden sposób na sprzedaż. To jest tylko moje czyste wyżycie artystyczne. I jest to praca pod wezwanie, albo raczej, no nie wiem jak to nazwać, po prostu na grupie Cudna Paczka jest um, moodboard akurat w takich kolorach właśnie, o, takiego niebieskiego, no pod, podobnego starałam się tutaj użyć. Jest tam właśnie ten czerń niebieski i mnóstwo różnych e, wzorów. I ja tutaj sobie mm, zrobiłam tę pracę na podstawie tego moodboarda i bardzo fajnie się bawiłam. Pracę robiłam a chyba ze dwa tygodnie. <laughs> Naprawdę, bo, no bo wiecie, ja tam za bardzo się do takich rzeczy nie nadaję. Ja lubię rzeczy praktyczne, a to w ogóle praktyczne nie jest. Dlatego kupiłam sobie taki szkicownik, chociaż to już, już wiem, że to był zły pomysł, bo jest takie to dosyć grube. Taki szkicownik z Actiona. Te kartki tutaj mają sto sześćdziesiąt gramaturę, więc one nie są grube. Jak widać, tutaj mi się trochę powyginały, pofalowały, chociaż te boki były bardziej nawet pofalowane. Ja to tak później jak było suche, tak to trochę przyciskałam. No i on jest gruby. I już teraz wiem, że przez to, że ja tutaj tak sobie oposzalałam z grubością, to na pewno tych wszystkich kartek nie wykorzystam, bo później się nie będzie zamykał, jak będzie więcej takich prac. Ale no takie coś ala, yy, jak to się nazywa? No ale w sumie nieistotne, wiecie o co mi chodzi, nie? Takie artysty-, artystyczne tutaj <laughs> wy-, wyżycie się trochę. Więc takie coś sobie zrobiłam i fajnie się bawiłam, tak w ramach wolnego czasu. Robiłam to bardzo, bardzo długo, przez to, że no wiecie, najpierw to pomalowałam na czarno, potem się okazało, że tego czarny, ten czarny trochę za mało, gdzieś tam prześwituje, więc pomalowałam jeszcze raz. Później sobie poprzykleja, później sobie przez maskę przycisnęłam taki wzór tutaj. Um, widzicie, tam pod tymi listkami są jeszcze takie odciśnięte przez maskę. Już Wam pokażę, jaka to była maska. To była taka, taka maska, która też była w Actionie. Ona była w ogóle w większych tych, ja to widzicie, to jest wycięte. Było kilka masek takich do, na ścianę, one były przewidziane, <laughs> żeby na ścianę były. Ale ja sobie takie drzewo i właściwie ta maska była mm, pomysłem na całą moją tutaj pracę, koncepcję. Później poprzyklejałam na żel medium. Poprzyklejałam takie listki. To są zwykłe plastikowe listki, no z tych takich, wiecie, plastikowych dodatków, których ja często używam. Więc poprzyklejałam je na żel medium i przykleiłam jeszcze takie, takie kwiatuszki, które kiedyś dostałam. One mi się tak w takiej formie mi się w ogóle nie podobają. E, one były kiedyś w kicie od Agi Cebuli. Um, jak one się nazywało? Coś tam, coś tam lato. Lato pachnące miętą, o tak. Więc akurat ten dodatek, który tam był, no nie bardzo mi pasował tak do kartek. Ale tutaj układ tych płatków jest dosyć podobny do jednych z kwiatów, które tam właśnie w tym moodboardzie występowały. Więc tak sobie je zrobiłam. A środeczki tutaj do tych kwiatków wykorzystałam z takich kuleczek półperełek. Te półperełki mają na bank dziesięć lat, jak nie więcej, bo ja w dwa tysiące trzynastym roku przygotowywałam zaproszenia na swój ślub i wtedy mniej więcej zbierałam przydasie i to tak, jeszcze mam takie rzeczy. No więc o, to wszystko jest popsikane czarną farbą i, um, i to jest farba dostępna w Action i to jest podpatrzone u Karoliny Bińkowskiej, która właśnie w swoich mediowych pracach, to jest bardzo <laughs> fajny pomysł, żeby, wiecie, bardzo trudno w te zakamarki wjechać, jeśli praca już jest takie, coś tam jest poprzyklejane, a taka farba dojdzie wszędzie. Ona tam, można ją w pomieszczeniach, gdzieś tam, ona jest ma- mało śmierdząca. <laughs> Można ją w pomieszczeniach używać, no ale wiadomo, ja jak to spsikałam w wielkim kartonowym pudle, spsikałam sobie to czarną, <laughs> tą, tą czarną farbą, to, to co, aha, tu jeszcze zabezpieczyłam pod spodem, oczywiście i tak mi się ufyfrało, ale to tam ta kartka pójdzie najwyżej następna na jakieś tam coś innego, na jakieś testy. To, no to było tak, staram się to zabezpieczyć, żeby, no, żeby nie uwalić wszystkiego czarną farbą, bo to wiecie, to jest farba, to pika wszędzie, nie? No. I, i co, jak sobie to pomalowałam tą czarną farbą, to dosyć szybko wyschło. Najwięcej mi zajęło najpierw, żeby schła sobie maska, bo ja nie użyłam do tego nagrzewnicy. Ja nie lubię nagrzewnicy, dlatego nie lubię mediowych prac. Podłączanie tego, ten hałas, może sobie kupię kiedyś, jak bardziej się wkręcę w te mediowe akcje, to może sobie kupię taką tą nagrzewnicę z Rangera, tą taką cichutką. Może wtedy <laughs> bardziej się polubię z tym, a do tej pory no to sobie samo schnie. I tak sobie właśnie dlatego to trwało tyle czasu, <laughs> bo, bo schło. Więc no, więc później było wszystko czarne, nie? Więc wzięłam sobie, najpierw przejechałam pędzelkiem trochę woskiem, tym woskiem to jest z Pentartu taki kameleon. On jest niebieski kameleon i tak sobie pomkiziałam pędzelkiem w tych zakamarkach, gdzieś stworzyłam taką, taką aurę <laughs> tutaj dookoła tego drzewa. I tak trochę wydobyłam to, co pod spodem jest, no bo bardzo mało widać tych um, te listki, ale no jednak tam trochę fakturki jest. Więc to sobie tym zrobiłam e, pędzelkiem. I tak samo robiłam te boki, te, te płatki z tych listków też tym, też tym woskiem. Trochę mi to takie się jednolite zrobiło, więc środki do tych płatków, do tych kwiatków przejechałam złotym woskiem. <laughs> To było takim maluteńkim pędzelkiem, żeby za dużo tam nie ufyfrać dookoła, no ale trochę mi się tak ufyfrało. No i tym złotym woskiem, tak samo jak tym kameleonem, też listki gdzieniegdzie tam troszkę przejechałam, żeby takiej głębi nadać. A żeby jeszcze więcej <laughs> głębi nadać, bardzo już gdzieniegdzie, naprawdę to są takie pojedyncze miejsca, użyłam tej zielonej, tego zielonego wosku, też kamele, kameleona. On taki no troszkę nadał innego odcienia, ale nie widać go na tyle tutaj wyraźnie, żeby, no, żeby miał stanowić problem jakiś, no, żeby kolor zaburzyć. Tutaj widzę, że coś chyba właśnie ten zielony jest nierozmazany, no trudno.
E, aha, bo zapomniałam jeszcze powiedzieć, bo tutaj na dole to sobie najpierw jeszcze tymi, zanim, e, zanim pomalowałam na czarno, nie? No to sobie takie y, grubsze kamyki, chociaż tych, te później <laughs> wydłubywałam trochę, bo to takie grube mi wyszło, no ale już później dopiero pomyślałam, że przecież to się będzie zamykać, nie? E, później jeszcze takich kuleczek e, trochę i takiego żwirku typowo. Z tego żwirku tu głównie jest ta, ta kora <laughs> drzewa zrobiona. E, I napis, który tu jest, ale napis to w sumie na końcu, więc mówię tak chronologicznie, co ja tutaj sobie dziubałam w tym. Może kogoś to interesuje, jak nie, to no to trudno, to już sobie obejrzał i na razie do zobaczenia. <laughs> Ale jak kogoś jednak mimo wszystko interesuje, co ja tu jeszcze robiłam, no to tak, tym złotym woskiem jechałam sobie dookoła też taką, taką ramkę jakby z tego zrobiłam. I, i pochlapałam złotą farbą, o, akurat jej nie wyciągłam, no ale złotą farbą pochlapałam jeszcze i pochlapałam jeszcze tym, tą farbką, rozwodniłam ją najpierw wodą, żeby kolor był dobrze, taki wiecie, niebieski, niebieski, a nie jakaś tam mieszanina. Więc tym sobie. I jeszcze gdzieniegdzie tym niebieskim, poza chlapkami, no bo chlapki to gdzieniegdzie są widoczne, na przykład tu widać, że są te chlapki z tego, ale tam też nasypałam, o tutaj się tak trochę mieni, nasypałam tego proszku i popsikałam se tak wodą. I tak, tak, <laughs> taki jest efekt. No właśnie to jeszcze przed woskami to robiłam. No tak, albo po, nie wiem w sumie, bo już się zakręciłam. Ja tu naprawdę tyle rzeczy robiłam, tak dziabałam, aż w miarę efekt mnie zadowalał. Chociaż no, wiecie, ja nie jestem specjalistką w mediowaniu, więc to jest tak bardziej moje próby niż jakieś tam wielkie umiejętności. Ale jak komuś się to podoba, albo jakiś konkretny efekt się podoba, to może, może coś tutaj powiem ciekawego. I jeszcze na samym końcu, jak już tu to drzewo było gotowe, to jest ostatni napis, który zrobiłam moim dymo, które niedawno kupiłam, którego jeszcze nawet testu też nie widzieliście na kanale, chyba że go wrzuciłam przed, więc w sumie już nie wiem, bo tak się trochę zakręcam teraz w nagrywaniu tych filmów i w publikacji. Jak mam trochę więcej czasu, nagrywam więcej filmów, a później nie pamiętam, co w jakiej kolejności mam wrzucać. No, więc, <laughs> że tu wyzwanie jest do końca miesiąca, to raczej to pójdzie prędzej. I to jest właśnie napis wyjdź z mroku i zakwitnij. I, i ten, i tak myślałam właśnie nad tym napisem, ale on tak fajnie tutaj pasuje do tego. Co prawda, widzicie, tutaj dzi nie ma. Nieumiejętnie dosyć zrobiłam tą <laughs> kreskę tutaj. No ale jest wyjdź z mroku i zakwitnij, bo takie, um, tak bym zatytułowała tą pracę i tak, i tak sobie ją tam... O, i teraz widzę, że tak się wam cały czas odbijało, nie za fajnie światło. Ale może teraz tak o... <laughs> Pod tym, pod tym kątem chyba to tak najlepiej wygląda. No, więc taka dosyć przestrzenna. Aha, bo te napisy są na, z tej wytłaczarki. Ja tu na tekturkach wzięłam tekturki, też pomalowałam na... Dobrze, że zauważyłam, skończył mi się czas <laughs> nagrywania. Mówiłam Wam o tym, że tutaj mam tekturkę pomalowaną na czarno i ona jest o, tak trochę, trochę nierówno przyklejona, ale co tam, to jest art journal, właśnie tego słowa mi brakowało. I to jest też pociągnięte tą, tym złotym woskiem. I w zasadzie, w zasadzie to tyle, tak na całą totalną końcówkę mi urwało film. Ale mam nadzieję, że, no, że mam nadzieję, że Wam się podoba. W ogóle dajcie znać, czy tego, czy tego rodzaju filmy robić. Tak trochę in, in, coś innego niż tylko wszędzie te moje pastelowe <laughs> karteczki. No więc y, tak, trochę mroku we mnie też jest. <laughs> Nie za wiele, ale właśnie dlatego on jest w takiej formie robiony. No myślę, że takie wyzwania ewentualnie będę sobie robić właśnie w tym zeszycie, żeby trochę ćwiczyć, ale żeby to nie zajmowało mi nie wiadomo ile miejsca i żeby się później nie denerwować, bo wiecie, na płótnie na przykład, to musiałam to już powiesić na ścianę. A tak mam na kartce, jak mi nie wyjdzie, kartkę fru do kosza. <laughs> Dziękujemy, do widzenia. No więc tak tutaj y, wygląda moja interpretacja moodboardu y, z grupy Cudna Paczka. Tak, tak, tak o. <laughs> Dobrze, dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!